Cześć, nazywam się Paulina Lupa i dziś będzie z tematu serii Bądź Sobą, bądź niedoskonała. To będzie bardzo krótki temat, ale bardzo dobitny. Po prostu bądź niedoskonała. Żyjemy w świecie cywilizowanym, gdzie każdy chce być po prostu idealny, doskonały, perfekcyjny. Powiem Wam, że nie warto. Dokładnie tego samego doświadczałam. I nie warto. Całe piękno jest właśnie w tym, że jesteśmy niedoskonali, jesteśmy inni, popełniamy błędy. No i tak naprawdę powiem Wam, że dążenie do idealnego bycia, do robienia idealnie, do funkcjonowania idealnie jest to ogromne obciążenie, ogromne obciążenie dla psychiki, dla ciała. Dlatego najlepiej jest być sobą. I nawet jeśli jesteś nieidealna, po prostu bądź sobą. To jest naprawdę piękne, widzisz. Ja też tu mam coś, tu mam coś. Teraz jest zmarszczek, ale ja się po prostu z tego cieszę po prostu, bo nie jestem idealna. Makijaż, który robię, też nie robię idealnie. To jest ręczna robota, to nie ma być, wiesz, wyczesane 2 godziny. Nie, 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 nie. Naprawdę. Bycie nieidealną jest przepiękne. Jest po prostu uwolnieniem. Nie nosisz tych kamieni po prostu na swoich plecach. Naprawdę, uwierz mi, z doświadczenia to wiem, że bycie nieidealną jest zajebiste. Więc po prostu przestań dążyć do idealności, bo jej nie ma. Po prostu jej nie ma. Zapraszam do następnych odcinków.